Siema ziomy, dzisiaj robimy przegląd Sonic Moda. Nagrywam to drugi raz, więc mi się nie chce. Mam Kylburna, jestem szybki jak Sonic, jak błyskawica. Czekajcie, będzie śmiesznie. No więc teraz jest śmieszny przegląd moda Sonic Mod. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Miłego oglądania, ziomeczki. Dobra, spokojnie, już jestem z powrotem, jestem pełen energii. Teraz na spokojnie nagrywam, będzie super zabawa. Oczywiście tak, to są Soniki, Soniki, bo teraz pewien typ coś obsiedział obok mnie, zmotywował mnie do nagrywania. Więc uwaga, tak, tu patrzcie, tutaj mamy piękne chaos emeraldy. Jakbyście chcieli wiedzieć, jest dużo takich emeraldów, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, jest bez sensu kompletnie, ale mamy tu emeraldy, więc naprawdę zabawa. Nie wiem, co ty robisz, człowieku. Oj, trafiłem cię nawet. Okej, nie uwierzycie, co tu jest. Tak, dokładnie. Tutaj są klocki. A, jak pewnie nie wiecie, o jakie klocki chodzi, no tak, ja już wam wytłumaczę. Po prostu to są klocki z map Sonika, czyli na przykład to jest klocek Starlight Brick Slab i to było w Soniku, więc tu macie na przykład takie sonikowe rzeczy fajne i to też jest sonikowa rzecz. No, fajna zabawa. <laughs> Tutaj mamy kolejny sonikowy rzecz. Tutaj mamy dużo fajnych sonikowych rzeczy i w ogóle wy widzicie ten odcinek w piątek i ja muszę wam coś powiedzieć, że <laughs> Jezus, ten Sonic. Dobra, że w piątek już wyjeżdżam i niestety będzie przerwa cały tydzień. Więc tak, więc nie będziecie mieli odcinków przez cały tydzień. Tak samo na moim drugim kanale. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie będę tam nic się rozgadał, to po prostu powiem. I po prostu... <laughs> Jezus, ten Sonic jest zwalony. I po prostu jak wrócę za tydzień, to wrzucę kolejny film jakiś, co będę miał i potem znowu wyjeżdżam na tydzień, tym razem nad morze, bo teraz wyjeżdżam gdzie indziej, nieważne. Więc będzie taka mała przerwa na kanale, wiem, teraz wszyscy płaczą, płaczcie razem ze mną. Smutna małpa. Nawet Neft płacze.
To jest zmywające.
No to dalej mod. No więc macie tu takie rzeczy, w ogóle to właśnie są te rzeczy, to nie wiem co to, one nie służą niczemu, po prostu takie są. Więc myślę, że są masne bardzo i są mega śmieszne. Zabawa, zabawa, przyjemność, zabawa. To tak, kolejnymi rzeczami, jakie tu są, są te. To są rzeczy, już wam mówię, które dają nam różne moce, na przykład te telewizory. Na przykład weźmiemy tutaj, akurat je postawię, więc jak macie tutaj to, to możecie sobie to użyć. Czekaj, jak to się robi?
Skoczyć na
Skoczyć na to i dostajecie, to nic akurat nie dostajecie, bo to jest totalny syf. To dostajecie efekt rezystansu. To dostaniecie kolejne buty Sonika, to dokładnie jak dostaniecie jak Speed Shoes Box, a tutaj dostaniecie tarczę, Absorption chyba, tak, Absorption, więc super zabawa, super. Tak, i tu macie, dobra, najpierw to, tu macie kolce, które cię walą, tu macie wyrzutnię i to jest fajne, to jest największa wyrzutnia, ona jest coś, tylko że możesz się wwalić, to dostaniesz damage, a nie na tej nie, ale jak na tej się wwalisz na yellow C, to dostaniesz damage albo nie. Ale to jest najgorsze, a na czerwonej, nie wiem, ostatnio damage dostawałem, teraz nie, to cieszcie się ze mną.
Masz absorpcję.
Ale to absorb... O, jak nie masz Sonic Shootów, to dostajesz damage, no. I co, zabije się? A tutaj macie przyspieszacz, czy jak na niego dash panel tak zwany, co robisz skr, jak na niego wjedziecie.
Pieszać.
To patrzcie, ja sobie biegnę do przodu i on mnie tam wywali w te góry.
Tylko pokona buta.
I patrz, macie tu buty. A tu w ogóle są buty Sonika, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tu jest miecz Caliburn, co daje 8 damage'a i tu jest młotek dla śmieszków, też daje 8 i patrzcie. Kozak, nie? Tak przyspieszacie. Fajne, fajne. To teraz tu w ogóle są jeszcze właśnie owoce, jakby ktoś chciał wiedzieć. Wait. Więc tutaj na przykład macie owoce i one służą tylko do tego, żeby je jeść, jak ktoś się spodziewał. Więc jak je zeżreć, to po prostu dają jedzenie, nic tam wielkiego nam nie przynoszą, po prostu są. No i fest, nie? Generalnie fest.
I pokaż checkpointy.
Tu macie checkpoint lampki, jak ktoś chce wiedzieć. Po prostu to jest chyba bardziej do map, nie? Niż do tak.
To się craftuje z tego checkpointa.
I to się kraftuje jakoś tak. Nie wiem.
Checkpointa.
Z checkpointa.
Tego o, z tego.
Czekaj, no oni widzą z tego.
Czyli do się.
Więc tu macie właśnie z checkpoint base'a, tu macie checkpoint base, czyli jak chcecie robić mapki, to bardziej jest chyba do mapek czy coś. Nevermind, nie będę się tym zajmował. Tu macie w ogóle wszystkie emeraldy, więc jak nie chcecie pojedynczych, to macie wszystkie, które nie wiem do czego służą. Tu właśnie są jeszcze ringi. Wiem, że to jest strasznie chaotyczne i można je zbierać sobie, więc dostaniecie śmieszne dźwięki, więc warto.
To nie są takie ringi.
I tu po prostu jak macie jednego ringa, to sobie zbieracie kolejny. Tu macie za 10 i za jedno. Fajne, fajne. Zabawa. Zabawa, zabawa. Tu w ogóle macie jeszcze takie to... Green Hill Grass. Tutaj macie Labirynt Coral. To jest też z jakiejś mapki Sonika. Więc zabawa z małpą. O nie. Zabawa z małpą. Tak lepiej. Tu macie różne płytki, które gra muzyczka. Zaraz wam je pokażę.
Ma się w skrzynce chyba.
Ja wam je pokażę.
To są muzyczki z mapek po prostu. Na przykład Green Hill Zone.
No. Czyli macie tu muzyczki z mapek różnych Sonika. Ja wam tu jeszcze chcę pokazać, przyjaciele moi. Bo zaraz, dobra, to już wszystko omówiłem tak mega szybko, to teraz macie mobki, co jest najciekawsze w tym modzie. Czyli dużo mobów, dużo. No to w sumie nie dużo i zabawa będzie, więc super. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. To tak, mamy tu chaosa.
Tylko wyposzasz się.
Ej, spodnie mi zabrali. Małpy, jak to mówią, małpa bez spodni to nie małpa. Dobra, więc tak, bierzemy to.
I pika hammer weź, żeby...
Dobra, to będziemy walili ich pika hammerem, bo to po prostu zadaje 8 i to 8, nie? Time set 0. Wiem, że się gapicie tego Sonika nie ta, co ja wpisuję. Powiem wam tak, że na tym w sumie w tym modzie to polega na tym, że po prostu są przyjaciele Sonika wszędzie, więc to tak w sumie to bez sensu. Więc tu macie przyjaciela, tu macie Emi.
O, powiedzieć wam ciekawostkę, że ten młot to jest jej młot.
A.
No, więc nie bij jej młotem.
Bunt. Tu macie Eggmana, co cię bije, ale to taki noob, że nic cię wali po 5 HP.
No.
Tu macie mój cień, więc jak chcecie, jak macie dość swojego cienia, to możecie zespawnować Sonika. Cień. Fajnie, zabawa. Tu macie Jeża Tritsusa, więc jak macie dość z beznadziejnego kontentu na YouTube'a, to chodźcie do Jeża Tritsusa.
No. I zrób armię Tritsusów.
Nie robię armii Tritsusa.
No, żeby się z Soniciem pobawił, bo Sonic nie ma przyjaciół.
Tu macie krem, który mam ochotę zjeść, ale krem też nie jest zbyt smaczny. Ten przynajmniej. Tu macie Blaze'a, więc jak macie dosyć Blaze'a z Minecrafta, możecie zespawnować tego fioletowego Blaze'a, bo chociaż on was nie zabije.
Blaze.
Pozdro. I tu macie Tailsa, czyli jak chcecie mieć swój ogon, to możecie tego ogona.
Słodki!
On jest fajny, mega zabawa.
Ale słodki! Nie bij go, no nie bij go, on jest słodki.
Okej.
Zbuduj mu całą armię.
Tu macie chaos, to chaos 0, więc jak nie chcecie chaosu, możecie spawnować chaos, bo i tak to 0 to nic wam nie zrobi, a tak serio to jest jakiś boss, więc zaraz go zabijemy.
To jest boss ze Sonika, ja go znam.
Tylko muszę... Tak, to jest boss. I tak, ale tak wam powiem, że tak naprawdę to jak go zabijecie, to nic nie wypada, bo już zabiję go raz, więc nie warto go bić. Po prostu was wkurza i ja zdechnę za chwilę. Zdychasz, no i widzicie, nie warto było go zabijać, tylko expo dostajesz, a ty dalej tańczysz, ja wal. Dobra, teraz lecimy z kolejnymi mobkami.
Ty?
Więc tak, tu mamy Espio, to kolejny z jakiś durny przyjaciel Sonica, to Rogus.
No. Rogus jest pani.
Ha, chciałbyś hot doga.
To jest pani.
To jest pani Rogus.
Bo ma serduszko.
Tu mamy Tikala.
O Jezu, jakie on ma brzydkie spodnie, on się nie...
Tikal ma brzydkie spodnie.
On ma beznadziejny gust modowy.
Tak, Tikal, nie lubimy Tikala. Nawet nie chcę mi się marnować tym młotka na zabicie ciebie. Jesteś taki słaby. Tu mam Marina.
Marin. Marin ma jakiś dziwny ogon marchewkowy.
On ma jakieś zwalone oczy. I ma... A, tutaj jest jego twarz. <laughs>
<laughs>
Dobra, to tu mamy Jeta, więc jak chcecie sobie polatać jetem, to macie tutaj w Minecraft.
No, wskakujesz na barana i lecisz.
<laughs> Tak, dokładnie, tylko ja teraz tego nie zrobię, bo nie mam czasu. Tu macie Motobaga, który jest jakaś biedronką, co cię bije.
To jest ślimak chyba upośledzony.
Tu upośledzony ślimak, co próbuje mnie zabić, ale i tak nic mu się nie uda, więc patrzcie, co ja zrobię, to będzie upokarzające. Tu mamy Boots Bombera, więc Boots Bomber to jest taki syf, że cię będzie bił. Ten takim syfem, co w ogóle damage nie zadaje, jak go podejdziesz, to...
A bo to masz diamentową zbroję.
No i co z tego? No i dalej kijowy jest, nie?
Ale ten beznadziejny chcę nie ma gustu modowego, bo widać, bo nie chce mi się nawet biegać.
Dokładnie. Ej, dobra, to teraz możesz zobaczyć, czy Sonic zawalczy z Eggmanem.
Weź dwa jajka, Sonic.
To są, jak wiecie, przyjaciele, więc dlatego oni się biją.
No a survival weź.
Ale to oni powinni się bić i tak nawet bez survival.
Nie, na survival zobacz.
No ale za... No przecież oni mają survival włączony, oni nie mają kreatywa. Dobra, czyli ten mod jest kijowy, nie pobierajcie go.
A chaosa?
Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. To macie teraz, nie macie filmów przez cały tydzień, smutno mi teraz, że...
Czekaj, mam pomysł, zrób prankę Sonicowi i puść mu te boosty do biegania, że on będziesz go ten ciągle wbijał tym.
Więc teraz Takim oto pięknym akcentem ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli on się wam <laughs> spodobał, zostawcie łapkę w górę, <laughs> suba na kanale i <laughs>
<laughs> Soniku!
tam do wody spadają w ogóle. Dobra, więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Ja się będę żegnał. <laughs> Jak chcecie, to wbić na mój drugi kanał Dookoła Świata i tak samo.
I wbijcie na kanał Nefta.
Jak chcecie, to wbijcie na kanał Nefta, więc zapraszamy was, tam się rój robi.
Bardzo fajny film. Ja też wrzuciłem z okazji piątku, jakby ostatniego dnia, gdyż idziemy.
Tak.
Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Więc co, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Siemka. Ej, ale mam lagi, zobaczcie. W wodzie się duszą.
Czerwone Soniki wtedy się robił.
Nie, po prostu damage dostałem.
A, naprawdę, ty!
And I'm ready.
Ja myślałem, że one się psuły, a to one...
Dobra. Siema.
Do zobaczenia, Soniki się z wami witają. Halo.